Cześć, witajcie na kanale Rosh Maluje i dzisiaj was nie rozczaruję. Rymowanie przez czasowniki to nie rapowanie, ale nadal rymowanie. <laughs> Pogadamy sobie o nowym sezonie Rozczarowanych. Pomysł na to, żeby zahaczyć o Rozczarowanych, wpadł mi od razu, jak pojawił się, mm, pojawiła się zapowiedź nowego sezonu, czyli na dwudziestego września, czyli już po terminie, czyli już niektórzy mogli go obejrzeć, a jeżeli nie, to mogą się czegoś z tego filmiku dowiedzieć. Na starcie już zaznaczam, że spoiler będzie tylko jeden, tego pierwszego odcinka, a reszta będzie bardzo ogólnikowo w razie czego. Chyba że nie chcecie się dowiedzieć, co jest w pierwszym odcinku, to możecie to przewinąć, wyciszyć lub cokolwiek innego, żeby popatrzeć, jak powstaje praca. A niestety muszę zaspoilerować i zdradzić, co było w pierwszym odcinku, bo pierwszy odcinek strasznie mnie zawiódł. Zaraz wam wytłumaczę dlaczego. Także nie nastawiajcie się negatywnie, ale no jest to powód, dla którego muszę koniecznie o tym wspomnieć. Więc wspominam. Jeżeli nie chcesz dowiedzieć się, co jest w pierwszym odcinku, to w tym momencie możesz ściszyć głos. Pierwszy odcinek mnie zarówno zaskoczył, jak i zawiódł, bo temat Dagmar i Bin, no kurczę, to można było tak <laughs> super rozwiązać i tak to rozwinąć. W ogóle, no nie tego się spodziewałam. No kompletnie, no nie. No sądziłam, że to zanim Bin się dowie o tym, że jej matka wszystkich oszukała, to tak miną chociaż z dwa odcinki albo trzy, a tu nie. W pierwszym odcinku ona szybko się dowiaduje, szybko odkrywa całą prawdę i nawet nie ma tego momentu jakiegoś tak zastanowienia, grozy, ani nic. No, do mnie to nie przemówiło kompletnie. Nie wiem dokładnie, na jakiej zasadzie produkują y, takie seriale animowane, no ale zauważyłam, że pierwszy sezon i drugi miał dziesięć odcinków i chyba o to im chodziło, że oni muszą się zmieścić w dziesięciu odcinkach, a no tak y, nie rozumiem, bardzo tego nie rozumiem, <laughs> bo to mógł być bardzo ciekawy wątek, super rozwiązany i no nie wiem, chociaż te dwa odcinki, jakby dodali jeden odcinek więcej, to chyba nie stałoby się nic złego. Albo zamiast tego zapychacza takiego pośrodku, to mogli dać jeden ważniejszy odcinek. No niby to tak jest, że a, bo wtedy by musieli wypchać ten pierwszy odcinek, że ona tam się jeszcze miota, że ona nie wie i w tym drugim odkrywa dopiero tajemnicę, ale to by było według mnie lepsze rozwiązanie niż wcisnąć wszystko na szybko do pierwszego odcinka i przeładować tutaj cyk, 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 bo to trzeba wsadzić, to trzeba wsadzić i ona musi się dowiedzieć, więc my musimy z tym wszystkim zdążyć i, i mamy się wyrobić w ciągu tych tam chyba dwudziestu minut i, i elo. No. Tak to wygląda dla mnie. Bardzo, ale to bardzo tego żałuję, że oni w ten sposób to rozwiązali. No nie mogę tego przeżyć, szczególnie, że później już mamy właśnie tak odcinki trochę po środku, takie trochę zapychacza, jak w pierwszym sezonie, co Zaraz dojdziemy do tego, że to nie jest według mnie złe. No i później znowu się rozwija akcja. I oni nie mogli poświęcić tego jednego odcinka po środku, żeby rozwinąć wątek Dagmar i Bin. No, no, no nie mogli, no t, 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 t. Nie przeżyję. Nie pasuje mi to. Bardzo mi to nie pasuje. Nie tego się spodziewałam. No. I jeszcze mnie zaskoczyli w sposób niezadowalający. To jest jeszcze bardziej smutne, bo jakby mnie zaskoczyli i by mnie zadowolili tym, to spoko. Godzę się na takie rzeczy, ale no oni mnie nie zadowolili. Nie podobało mi się to. Dobra, już koniec spoilerów. Powiedziałam to, co chciałam i to jest dla mnie znacząca sprawa, więc musiałam o niej powiedzieć. A teraz przejdźmy dalej. Jeżeli więc przejdziemy do tego, co jest po pierwszym odcinku, tam trochę się rozwija akcja, później po środku są trochę takie zapychacze według mnie i znowu na koniec rozwija się akcja, czyli dla mnie bardzo podobna budowa tego, co było w pierwszym sezonie i nie uważam, żeby te zapychacze były złe, bo zawsze wniosą jakąś mądrość i w sumie, no nie wiem, mi to odpowiada. Są takie luźne te odcinki, czasem trzeba trochę przystopować, może to się później jeszcze w przyszłości przyda, bo tak było w pierwszym sezonie, że takie niby nic nieznaczące odcinki, a jednak miały znaczenie w późniejszym czasie. Tutaj zastosowano dokładnie ten sam myk, zgaduję. Ma to odniesienie między innymi w dalszych relacjach rodzinnych. No, także dla mnie spoko. Były fajne. Ogólnie przez cały serial cały czas był ten sam humor i ja go bardzo polubiłam. Nie jest tak, że siedzę i non stop się śmieję, ale jak oni czasem coś tam walną, to no, jestem poskładana totalnie. Najbardziej podoba mi się w tym serialu takie podejście do tej zaściankowości, yy, hipokryzji i ironii. Idealna mieszanka, która stwarza idealny humor. Jeżeli ktoś nie obejrzał nowego sezonu i boi się tego, co stanie w drugim <laughs> sezonie, to nie martwcie się. Ten pierwszy odcinek mnie, mnie zawiódł, tylko mnie, bo w sumie Łukasz to był zadowolony. Ale ogólnie cały sezon, poczucie humoru, no wszystko, wszystko, wszystko tam grało, wszystko było tak jak w pierwszym sezonie, czyli po prostu zajebiście. <laughs> Fajnie zgrywały się kolejne akcje. Myślę, że jeszcze dużo wątków, bo w sumie doszło dosyć sporo nowych wątków, które będą rozwinięte w kolejnych sezonach. Myślę, że warto obejrzeć, warto nie odpuszczać. Aczkolwiek autorzy wkroczyli na taki dosyć niepewny grunt, <laughs> bo pojawiają się tam właśnie te nowe wątki i nie wiem, czy każdy by ten nowy wątek zadowolił. Mnie osobiście bardzo zdziwił. I tego też się nie spodziewałam, ale to mnie pozytywnie zaskoczyło, bo to jest, idzie trochę w stylu takim, który bardzo lubię. I mi to kompletnie nie przeszkadza. W sumie jestem ciekawa, jak oni chcą to wszystko połączyć. Jestem ciekawa, czy jest tego więcej. Owijam tak w bawełnę, ale nie chcę wam powiedzieć, co to jest, jeżeli nie obejrzeliście. Ale myślę, że warto poczekać, aż oni sami to rozgryzą, rozwiną i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Może jedynie podpowiem, że to chodzi właśnie trochę o odbieganie Trochę tematyki średniowiecza, coś w tym stylu bym powiedziała. Jestem mega ciekawa, jak to wyjdzie, bo no nie wiem, jakoś tak wcześniej nie dawali znać, <laughs> że chcą trochę zmienić styl. W sumie nie, nie, nie wiem, czy koniecznie chcą bardzo zmienić styl, bo jeżeli chodzi o charakter mm, serialu, to nadal jest taki sam, ale no nie jestem pewna, czy to każdemu się spodoba. Mnie to osobiście się bardzo spodobało, bo to jest właśnie w tym moim stylu. No i nie mam czego żałować, nie mam czego żałować, jestem po prostu ciekawa, jak oni to wszystko teraz połączą w jedno, jak to rozwiążą, a wydaje mi się, że będzie bardzo ciekawie. Oczywiście wprowadzili dużo wątków i kończy się tak, że rozwiną wszystko dopiero w kolejnym. Mam nadzieję, <laughs> bo jak trzeci sezon wprowadzi kolejne jakieś nowości, to się w tym zgubię po prostu. Nie będę ogarniała, co było gdzie, ani, ani jak. Ale na ten moment wszystko jest póki co logicznie i ładnie ułożone. Zrozumiale, zabawnie. No i oczywiście kończy się zawsze w tym dramatycznym momencie, gdy już chcesz wiedzieć, co jest w kolejnym sezonie. Boże! I czekać kolejny rok. Powiedziałabym właśnie, że to jest taki sezon pośród sezonów, taki sezon pośrodkowy, który zostawia dużo pytań i odpowiedzi dostaniemy po czasie. No niestety. Tak jest, ale no mi to też jakoś nie przeszkadza. Seriali ja w sumie za dużo nie oglądam, prawie żadnych, albo jak już oglądam, to jednosezonowe, chyba że to są właśnie jakieś animacje. To animacje oglądam bardzo chętnie, no ale zgaduję, że to jest dosyć częsty zabieg, że w sumie jak patrząc gdzieś tam, jak słyszę opinie o serialach, to właśnie jest tak, że o, a w tym sezonie pojawiło się dużo niewiadomych, to w sumie dopiero to się wyjaśni. Może nie jest tak, że to jest mnóstwo jakichś niewiadomych i że w sumie na nic nie dostaniecie odpowiedzi, no ale pojawiają się pytania, pojawiają się pytania i jestem ciekawa, jak to pójdzie dalej. I gdyby nie ten pierwszy odcinek i nie ten pierwszy wątek, to nie umiałabym wybrać, który sezon jest lepszy, bo oba są naprawdę świetne. Nie mogę nic im zarzucić, to jest, to jest po prostu moje poczucie humoru i no mi się tam wszystko podoba. Nawet jeżeli ten pierwszy odcinek mnie tak zawiódł. Nie przeżyję go, będę go przeżywać. <laughs> Ale ogólnie wszystko, wszystko gra i buczy. Także jeżeli ktoś jeszcze nie obejrzał w ogóle tego serialu, to bardzo polecam. A jeżeli ktoś dopiero podchodzi do drugiego sezonu, to na pewno się nie zawiedzie. Tyle by było na temat Rozczarowanych. Taka moja mini recenzja, bardzo mini, też nie chciałam za dużo powiedzieć, bo no Dosyć jednak jeszcze nadal świeży temat, nie wszyscy obejrzeli, yy, więc gońcie, nadrabiajcie, bo warto. <laughs> Powtarzam kolejny raz, ale no naprawdę warto. Może poopowiadam wam trochę też o samym rysunku. Stwierdziłam, że chcę zrobić fanart. Dlaczego stwierdziłam, że lepszy fanart? Yy, z prostego powodu uznałam, że żaden mój pomysł nie jest wystarczająco dobry, żeby go narysować, a bardzo spodobała mi się sceneria, a raczej ujęcie z serialu właśnie, jak oni tam, tak mi się wydaje, że to było właśnie z serialu. Tak czy siak spodobało mi się to ujęcie i stwierdziłam, że tak, chcę go narysować, bardzo mi się podoba. Może nie nazwałabym tego fan art, a raczej draw in your style. I dosyć sporo czasu minęło, zanim wzięłam się za rysowanie postaci na tle po pierwsze budynku, a po drugie z innymi postaciami. Nawet jeżeli niekoniecznie są ludźmi, ale no wiecie, to jest trochę taka obawa, że jak doda się te kilka elementów, to one już nie będą tam pasować. Więc było takie małe ryzyko, że nie będę potrafiła <laughs> nawet tego odwzorować, tej sceny, co mnie trochę przerażało. Myślę jednak, że wyszło spoko i że jak na osobę, która przez bardzo długi czas nie zabierała się za takie rzeczy, to nawet bym powiedziała, że wyszło mi świetnie. Trochę takie narcystyczne, ale nie będę się pojeżdżać. Nie. Poza tym ja jestem naprawdę dumna z tej pracy. Przyszłościowo bym jeszcze pewnie kilka rzeczy zmieniła, ale na ten moment jestem naprawdę dumna z siebie, że tak mi to dobrze wyszło. Nie tak perfekcyjnie, jakbym chciała, ale dobrze. Taki artystyczny kompleks, że nigdy nie jest wystarczająco dobrze. Nigdy nie będzie wystarczająco dobrze. Boże. Nie róbmy sobie tego. Jedyny błąd, jaki popełniłam w perspektywie czasu, to to, że od razu nie pomalowałam tła na jakiś dany kolor, bo gdy zaczęłam już malować tło, to miałam wrażenie, że Bean jest trochę za blada, chociaż ona jest blada i ma białe włosy, więc trudno, żeby była bardzo ciemna, ale no o ton mogła bardziej pasować, być ciemniejsza do tego obrazka. Ostatecznie jednak jest według mnie ok. Tak. Ale następnym razem na pewno pomaluję tło na jakiś kolor. Ja tak nie uważam, że to jakoś bardzo tragicznie wpłynęło na pracę. Oczywiście najłatwiej było narysować Lucy'ego, <laughs> tego demona czarnego. No sorry, ale on jest cały czarny, nie ma cieni. Ma dziurę białą i kropkę. Jako oko. Także no, on był oczywiście najłatwiejszą postacią. Drugą była Bean, bo no tutaj nie było jakichś nowości. Człowiek, włosy, ubranie. Cały czas jakby mielenie tego samego, ale ogólnie <laughs> najtrudniejszym, największym wyzwaniem w tej pracy nawet nie okazał się budynek, czy morze, czy niebo, tylko przeklęty elfo. Boże, elfo!
On doprowadza mnie do istnej gorączki, bo nawet nie wiedziałam, jak go narysować we własnym stylu. To był pierwszy podstawowy błąd, który znacząco wpłynął na resztę pracy, którą robiłam o wiele dłużej z jego powodu. Kompletnie nie miałam pomysłu, jak go narysować, bo narysowanie go kropka w kropkę nie pasowało kompletnie do rysunku, a z drugiej strony nie miałam innego pomysłu, jak go zrobić i to było ciężkie dla mnie, no dosyć mocno ciężkie. Jeszcze przegrzebałam internet i okazało się, że nawet nie ma za dużo z nim fanartów i nie za bardzo miałam się czym posiłkować. Owszem, były jakieś prace, były jakieś pomysły, ale żadna z nich mnie nie zainspirowała do tego, jak go zaprojektować. I tak szczerze mówiąc, nadal bym go zmieniła. I to nie tak, że o trochę tam cienia, trochę tam jaśniej. Ja bym go całego zmieniła. Tylko nie wiem na jak, bo nadal nie mam na niego pomysłu. I może się wydawać, nie wiem, nie wiem, czy wam się wydaje, ale mi się wydaje, że on no nie do końca tam pasuje. Tak, ach, no nie wiem, jakoś tak, no nie miałam pomysłu. <laughs> Jeżeli macie jakiś pomysł, jak go można narysować, to, to mi powiedzcie, bo no, nie, nie miałam pomysłu. Niby, niby jest obrazek, on jest stworzony, to jest postać istniejąca, gadająca w serialu, ale w moim stylu go kompletnie nie widziałam. Nie wiem, gdzie on był. Pustka w mojej głowie, kompletna. I ja wiem, czego to może być powód, bo on nie jest jakoś moją ulubioną postacią w serialu. Momentami nawet mnie trochę denerwuje, ale uważam, że on tam doskonale pasuje. Ja bym go nie zmieniła. To jest po prostu typ charakteru, za którym ja nie przepadam. I nie chodzi tutaj o to, że on jest o super ultra dobry. A może właściwie o to chodzi? Nie wiem, bo nie ma super ultra dobrych istot na świecie. Są dobre, bardzo dobre i takie, wiecie, empatyczne i w ogóle, że oddałyby serce. Ale no ja jestem trochę takim... No wyznaję taką zasadę, że każdy ma trochę w sobie takiej ciemności i tej... No jesteśmy tylko ludźmi, jesteśmy złożeni na tyle z tylu myśli i... Znaczy to, to się nie da być takim czysto dobrą postacią. I z niego to się wręcz przelewa. Nie wiem, czy to chodzi o ten problem, czy... No nie wiem. No jakoś nie jest to moja po prostu ulubiona postać, ale idealnie tam pasuje. Uważam, że w tym trio jako jeden z głównych bohaterów świetnie się tam sprawdza i bym go nie zmieniła na żadnego innego bohatera. No bo on jest tam po prostu pasuje, doskonały. <laughs> On popycha, łączy te dwie postacie, Bill i Lucy'ego, popycha ich czasem. No, a to nawet dało się odczuć w serialu, że trochę jak, jak go nie ma, to tak, no to, to już nie jest całość. To nie jest całość, to nie jest to. Także no nie można go wyrzucić. <laughs> Uważam, że jest bardzo znaczący. Jednak no średnio go lubię jakoś tak.
Nie. I między innymi to jest to jego nielubstwo, albo takie średnie lubienie. Jest powodem tego, że nie za bardzo wiem, jak go narysować. Wielokrotnie jest tak, że jak obejrzę jakiś serial, czy animowany, czy nieanimowany, to jak już wyobrażam sobie pracę, to właśnie tych postaci, które lubię, no to jest w sumie dosyć logiczne. To, że za nim nie przypadam, nie dało mi powodu do tego, żebym go wyobrażała sobie w jakichś różnych akcjach, sytuacjach, obrazkach. Nie to co Bean, czy to co Lucy, czy to co nawet pozostali bohaterzy. No, nie wiem, on to jakoś tak kompletnie do mnie nie przemawia. Cóż, ja już sobie dzisiaj pogadałam, już wszystko wiecie, ale ja nie wiem, czy tam praca Wam się podoba, więc dajcie koniecznie znać, czy oglądaliście w ogóle drugi sezon Rozczarowanych i czy w ogóle oglądaliście ten serial, bo jeżeli nie, to musicie go koniecznie nadrobić. Ja przy okazji zapraszam Was na swojego Instagrama i Facebooka, szczególnie na Instagrama, bo tam na pewno będzie się bardzo, bardzo dużo działo przez ten kolejny miesiąc nasz nadchodzący. I subskrybujcie ten kanał, jeżeli chcecie zobaczyć więcej filmików i chcecie być na bieżąco, to koniecznie kliknijcie dzwoneczek, a ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!